W ubiegłą środę po południu główny hol w legionowskim żłobku miejskim przypominał wielki magazyn, w którym pełno było dziecięcych ubrań, butów, kocy, pościeli, zabawek, żywności i artykułów higienicznych. To dary, które przez cały rok udało się zebrać w ramach ogólnopolskiej akcji charytatywnej Pomóżmy dzieciom przetrwać zimę.
Akcja rozpoczęła się w żłobku przed kilkoma laty i ten pomysł ogólnopolskiej akcji Pomóż dzieciom przetrwać zimę bardzo przyświecał w naszej placówce i postanowiłyśmy zrealizować właśnie tu na miejscu Pomóż naszym dzieciom przetrwać zimę. I z tym apelem wystąpiłam do rodziców podczas zebrań organizacyjnych i to spotkało się naprawdę z niesamowitym powodzeniem.
Zainteresowanie akcją z roku na rok jest coraz większe. W 2012 dary dla 36 potrzebujących dzieci z legionowskiego żłobka ofiarowało 88 rodzin. W tym roku już 108. Większość rodziców zrobiła to anonimowo.
Oprócz tych rodziców, którzy z imienia, nazwiska przynosili dary do sekretariatu, więc było również bardzo dużo anonimowych takich aniołków, gdzie były pojemniki wystawione przed grupami i rodzice wkładali do tych pojemników dary.
Co jest bardzo istotne, za ilością darów szła również ich jakość.
W większości to są jednak bardzo dobre rzeczy, które można naprawdę dać kolejnemu dziecku, ubrać je, wyposażyć, czy to w zabawkę właśnie, czy w buciki, czy jakieś takie rzeczy, które nawet teraz na zimę są mu potrzebne. Oczywiście zdarzają się jakieś takie pojedyncze rzeczy, które należałoby może jeszcze troszeczkę doprać, doprasować, ale to jest tylko kwestia tak naprawdę kilku sporadycznych egzemplarzy.
Na rodziców można było liczyć nie tylko przy okazji zbiórki darów, ale również podczas ich segregowania i pakowania.
W zeszłym roku było nas też mniej, jeżeli chodzi o grupę tutaj, która przyszła do pomocy. 2 lata temu też to było mniej osób, więc widzę, że to się coraz większym tutaj echem gdzieś tam roznosi i jestem pełna też podziwu, że tyle osób się pojawiło.
Coś wspaniałego, jeżeli właśnie nasi rodzice tu na naszym podwórku naszym dzieciom mogą pomóc. My tylko jesteśmy takim maleńkim ogniwem w tym całym łańcuchu. Pomysł, tak? I cała koordynacja spoczywa na nas. Natomiast rodzice są tymi osobami biorącymi w całej akcji.
W tym roku dary pomogą przetrwać zimę aż 34 małym podopiecznym legionowskiego żłobka.